Witam w piątek w kolejnym odcinku o miłym facecie. Jak powstaje syndrom miłego faceta? I dzisiaj opowiemy sobie o kolejnej z przyczynie tego, że mamy w sobie ten syndrom lub możemy mieć. Są to zerwane więzi z ojcem. Tak jak mówiłem we wcześniejszych, wcześniejszych filmach, bardzo ważną częścią tego, że miły facet, mężczyzna staje się właśnie tym miłym mężczyzną, tym facetem, jest właśnie to, że ma jakby jest oderwany od męskiej energii. I tutaj podstawą tego wszystkiego jest po prostu brak relacji z ojcem. Z różnych powodów. Ojciec mógł umrzeć, ojciec mógł po prostu odejść z domu rodzinnego, rodzice mogli się rozwieść i później takie, taka sytuacja może nastąpić. I co się później dzieje? Często właśnie taki mężczyzna szuka akceptacji pośród kobiet, dlatego że ta energia, męska energia nie jest mu znana. A więc szuka jakby przynależności. Nie czuje się dobrze pośród mężczyzn. I w tym momencie zaczyna właśnie szukać akceptacji pośród kobiet. Często wchodzi w relacje. Nie relacje ogólnie z takiego poziomu braku. Dlatego, że jeżeli masz, mamy, jesteśmy odłączeni od męskiej energii, to automatycznie czujemy, że czegoś nam brakuje. Czujemy, że jesteśmy niekompletni, a w tym momencie bardzo łatwo wchodzimy właśnie w relacje, ale wchodzimy w relacje toksyczne. Nie wchodzimy w relacje jakby takie zdrowe relacje, dlatego że nie mamy tej zdrowej męskiej energii. To jest właśnie początek, bierze się właśnie w dzieciństwie, kiedy mamy, jesteśmy odłączeni od tego, od tej relacji z ojcem. Jak to również powstaje? Często jest tak, kiedy rodzice się rozchodzą, również często nasza mama mogła mieć taką sytuację, że czuła się jakby wszystko, ta, ta cała sytuacja ją przytłaczała, bo wiadomo, rozwód nie jest wcale łatwą sprawą. I teraz, kiedy ten synek, ten młody mężczyzna jest właśnie jedno, oderwany od ojca, ale również staje się bliżej swojej matki. I matka po prostu może mieć również problemy mentalne, bo wiadomo, rozwód nie jest łatwą sprawą. Teraz, kiedy wchodzi, kiedy zostaje jakby sama właśnie z tym synem, często stara się tego syna od siebie uzależnić. Może mieć lęk, bo na przykład Boi się, że synek może odejść, może odejść do ojca. I niestety jest to dzisiaj bardzo nagminna sprawa. Kobiety bardzo często oskarżają właśnie mężczyzn o molestowanie seksualne swoich dzieci. Właśnie jedną z powodów jest oczywiście zemsta, ale druga, również jest ta, drugim powodem jest to, że ta kobieta boi się po prostu stracić. Bardzo dużo ludzi ma jakby zachwiane poczucie bezpieczeństwa. Kiedy mamy zachwiane poczucie bezpieczeństwa, boimy się, że ludzie odejdą, że zostaniemy sami, że, że sobie nie poradzimy. Dlatego próbują jakby odseparować tego ojca, ale przede wszystkim jest to zemsta. Ale teraz często nie zdają sobie sprawy, że bardzo krzywdzą swojego syna. Bo oczywiście jest taka sytuacja, jak powiedziałem wcześniej, że e, mąż czy ojciec tego dziecka mógł umrzeć. Ale bardzo ważne, żeby, jeżeli tak nie było, to bardzo ważne, aby ten syn miał kontakt z ojcem. Nawet jeżeli ten ojciec nie był najlepszym ojcem. Ale często wy później, kiedy mężczyzna dorasta i przechodzi sesję tak zwaną naprawy rany ojca, czy pracy nad raną ojca. Będę o tym głębiej mówił w, da- w dalszych filmach właśnie na tym kanale. Więc jeżeli jesteś tutaj nowy, to koniecznie subskrybuj ten kanał, bo właśnie będę ten temat rozszerzał. I teraz, nawet jeżeli ten ojciec nie był idealnym ojcem, to warto, aby ten syn powinno się nawet starać, dążyć do tego, aby nie utracił tego kontaktu z własnym ojcem. Dlatego, że później może to ogromnie rzutować na jego życie, nie tylko miłosne, ale również na biznes, na poczucie własnej wartości, na pewność siebie, na samoocenę, na ogólnie powodzenie i szczęście w życiu. Dlatego, że jeżeli brakuje mu męskiej energii, brakuje mu tego wzorca, którego mógł nie utrzymać, później może właśnie wchodzić, jak powiedziałem wcześniej, w toksyczne relacje, może być wykorzystywany przez inne osoby, dlatego że nie będzie wiedział, nie będzie znał swojej wartości. Dlatego warto, żeby ten syn był z tym ojcem. Jeżeli ten ojciec nie chce, nie interesuje się, to jest inna sprawa. Bo tak się często również zdarza, że ojciec ma wywalone na swojego syna. Ale Często jest tak, kiedy ojciec dorasta. Ojciec ma na przykład, no wiadomo, jak jest, ma trzydzieści, tam czterdzieści lat, to ma inne myślenie, ale kiedy ojciec ma te pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat, również zaczyna zmieniać myślenie, dlatego że co siedem lat zmienia się nasz charakter. I może ojciec do-, dojść w końcu do wniosku, żeby chciał pojednać się ze swoim synem. A więc jeżeli do tego dojdzie, to nie warto po prostu mu tego kontaktu utrudniać, bo to później może bardzo rzutować na, na jego synie. Ogólnie, jak powiedziałem, na zarobkach, na poczuciu wartości, na wszystkich relacjach w jego życiu. I tak to właśnie wygląda. Dlatego, jeżeli jesteś w takiej sytuacji, że masz teraz na przykład trzydzieści, czterdzieści czy pięćdziesiąt lat i twój ojciec żyje, to warto w tym momencie, nawet jeżeli nie miałeś kontaktu ze swoim ojcem bardzo długo, to starać się odbudować, spotkać się z tym ojcem i porozmawiać z tym ojcem. Bo to również bardzo dużo daje. To może się wydawać błahe, ale kiedy pojednamy się z naszym ojcem, kiedy wybaczymy ojcu te wszystkie trudne momenty, bo tak jak wiemy, nikt z nas nie jest idealny. My nie jesteśmy idealni oraz nasz ojciec również nie jest idealny. Warto się z nim pojednać, warto z nim się umówić, spotkać, porozmawiać. Może wyjaśnicie sobie pewne kwestie, które nie były wyjaśnione. To naprawdę pomoże ci powoli leczyć tą ojcowską ranę. Powoli ci po prostu stawać się powoli mężczyzną, bo na to nigdy nie jest za późno. A jeżeli chcesz poprawić swoją sylwetkę, to oczywiście pod spodem, jeżeli oglądacie ten filmik z YouTube'a, zapraszam do zakupu mojej książki, a w wersji audiobooka, e-booka oraz książkowej Jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie. Dlatego, że dbanie o sylwetkę jest bardzo ważną częścią wychodzenia właśnie z syndromu miłego faceta. Miły facet często pomaga wszystkim dookoła, ale bardzo rzadko dba o swoje potrzeby. A dbanie o swoje ciało jest, można powiedzieć, fundamentem. Nie tylko wychodzeniu z syndromu miłego faceta, ale przede wszystkim dbaniu o swoje zdrowie, o swoje szczęście, a to jest bardzo, bardzo ważne. Jeżeli ten film oczywiście z Wami rezonuje, zostawcie komentarz, prześlijcie ten film dalej i subskrybujcie ten kanał. Fantastycznego weekendu. Pozdrawiam.